Witamy się z Wami w środę, jest, jest siódma trzydzieści.
Cześć.
My już jedziemy w góry Orjen, mamy godzinę drogi, częściowo będziemy przejeżdżać przez Bokę Kotorską, tą widokową drogą, ale ją zrobimy za dwa dni. Dzisiaj jedziemy w góry Orjen pochodzić wreszcie, jakiś trekking zrobić, bo Durmitor nasz troszeczkę przerósł ze względu na śnieg. A jutro, jutro pojedziemy do Dubrownika. Z Dubrownika już będziemy jechać wzdłuż Boki Kotorskiej w kierunku Jeziora Szkoderskiego, po drodze robiąc sobie krótsze i dłuższe trekkingi. Taki jest plan na najbliższy czas i mam nadzieję, że tym razem ten plan wypali, bo z naszymi planami to jest różnie, a właściwie trzeba je zmieniać na bieżąco. Takie życie. Mieliśmy dzisiaj pierwszy nocleg w szesnastu stopniach. Było nawet spoko, ale taki okropny wiatr się w nocy zerwał, że trzeba było okna pozamykać, szczególnie to dachowe, żeby nam go nie wyrwało. Nie padało, burzy nie było, a wiatr się zerwał po prostu okrutny. Więc jesteśmy częściowo niewyspani. Wstaliśmy o piątej rano, drugi dzień z rzędu, udaje nam się.
Realizujemy plan.
Chociaż jakiś.
Wstajemy, wstajemy razem z naszym psem.
<laughs> Tak, nasz pies je o piątej rano i on nas budzi, nie potrzebujemy budzika. Dzisiaj wstała o piątej czterdzieści i bardzo jej za to dziękujemy. <laughs> A i tak jest siódma trzydzieści, już jedziemy na trekking.
Jesteśmy w Górach Orjen i wyruszyliśmy na najwyższy szczyt. Trochę ponad tysiąc osiemset metrów. I liczymy na widoki na Bokę i na Adriatyk. Robimy krótką przerwę. Jesteśmy na wysokości tysiąc czterysta osiemdziesiąt, tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt jeden.
Zrobiliśmy jakieś czterysta metrów przewyższenia, a do góry zostało nam kolejnych czterysta. Taki punkt widokowy z funduszu Unii Europejskiej. Aria pokaże. Tutaj jest ścieżka rowerowa zaraz, więc to jest taki punkt pieszo-rowerowy.
Would you hold me if I told you we can just run away? So come, my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for somebody else. Let's help ourselves.
Przełęcz Orjen zaliczona, ale tak okrutnie wieje, że zrezygnowaliśmy z wejścia na najwyższy szczyt. Tutaj jest jakiś niższy, dwadzieścia minut drogi, to wejdziemy. Dawno nie było takiego wiatru. Po prostu zwiewa z drogi, czapkę mi zwiało. Właściwie to się tylko męczymy w takim wietrze. Trochę bez sensu. Widoki są, a najwyższego szczytu nie będzie. Będzie na kiedyś.
And the highways, they will turn into
To on nas pokonał, a właściwie wiatr. To wszystko wina bogów. Tak jest ładnie.
somebody else to help themselves. Leave their troubles on the shelf. So don't you worry, we're gonna find all we need in our sunset paradise.
Dzisiejszy dzień nie zaczął się nam zbyt dobrze.
Noc się już nie zaczęła.
O drugiej trzydzieści obudziły nas ogromne podmuchy wiatru. Bujało całym busem. Była taka wichura, że trzeba było przestawić samochód tak, żeby nie wiało w jego bok, tylko żeby wiało od przodu. Ciężko było potem zasnąć. A teraz jeszcze odpaliliśmy silnik i coś cyka. Dziwnie.
Olej jest, bo sprawdzałem olej wczoraj. Ja obstawiam podkładkę pod wtryskiwaczem albo gdzieś tam. Aczkolwiek samochód na razie ma moc i tak dalej.
Na razie jedziemy.
Lekko kopci na czarno, ale tylko pod dużymi obciążeniami, także jak to diesel z przebiegiem pół miliona prawdopodobnie.
Na razie jedziemy. Jedziemy do Kotoru. Tam się zatrzymamy na chwilę. Obejrzymy sobie miasto i potem pojedziemy na krótki trekking. Może dzisiaj, może jutro, zobaczymy. Generalnie nie mamy jakoś ani mocy, ani chęci dzisiaj do niczego. Ten samochód.
Miskę straciliśmy w nocy.
Miskę nam zwiało. Dlaczego nam zwiało miskę?
Bo miałem ją rano przynieść do samochodu, a stwierdziłem, że aż tak mocno nie będzie wiało, aczkolwiek
Nie, bo już wczoraj wieczorem, już wczoraj wieczorem mocno wiało. Stary stwierdził, że przecież ta miska może tam sobie stać. Bo przecież, no, miski nie zabierze.
no potem już leżała przed samochodem. Jak ją wywiało, to ja nie wiem.
Jest już grubo po siedemnastej. Wcale nie przespaliśmy połowy dnia pod cmentarzem dzisiaj. Strasznie gorąco było, z dwadzieścia siedem stopni. Byliśmy w Kotorze rano. Był ogrom ludzi.
Straszne korki,
Okropne korki. Przejechaliśmy przez Tivat w takich samych okropnych korkach. Ale jesteśmy teraz w masywie Vrmac. I idziemy...
które widać za mną. Hmm. No.
Widać, nie widać. Pokażemy Wam za chwilę. Yy, idziemy na szczyt Sveti Ilija. Jest to najwyższy szczyt tutaj w tym paśmie. Ma trochę ponad siedemset metrów nad poziom morza. Obiecano nam z niego piękne widoki na Bokę Kotorską. Idziemy zobaczyć. Ale dzisiaj mamy dużo szczęścia, bo jak się dobrze dzień rozpoczął, tak musi być dobry do końca. Panowie robią drogę
Przed chwilą uciekaliśmy przed lawiną kamieni.
i spuścili na nas skały takiej wielkości, no dobrze głowy.
Szlak nie jest oznakowany, że trwają jakieś prace powyżej niego i że cokolwiek może spadać. Powinien być zamknięty.
Albo nie powinni nimi rzucać. Ale tutaj B H P w Czarnogórze nie działa. <laughs> Zdecydowanie nie. Panowie mieli skrzynkę browarów i działali. A my idziemy dalej. Dla mnie nigdy nie przestanie to być fenomenem. Idziesz sobie i się pasie. I jest. Popatrzy na ciebie. Naje się. A na dojenie wróci do domu.